Zapraszam Ciebie na kartę dnia. Jak zwykle wybierz sobie jeden z kolorów i wybiorę jedną kartę dla każdego koloru na to, czego możesz się dzisiaj spodziewać, na co się możesz przygotować. I zaczynam od zielonego. Karta dnia dla koloru zielonego. Mamy tutaj asa buław. To znaczy, że dzisiaj wyjątkowo duża aktywność, sprawczość, czyli coś zrobisz, dużo zrobisz, chcesz robić, masz energię, masz ochotę do działania. Ta karta też bardzo często symbolizuje seks, czyli jeżeli jesteś panem, no to wiadomo, co to symbolizuje, nie trzeba tutaj opisywać, bo wiesz. Jeżeli jesteś panią, no to też wiesz, co to <laughs> symbolizuje. Teraz pytanie, czy jakby jest jakaś opcja, żeby coś tutaj spotkać, jak nie, no to po prostu może to też symbolizować, no bardziej symbolizuje tutaj męski akt podniecenia, aczkolwiek może też symbolizować żeński akt, sam akt podniecenia, uczucie podniecenia, więc to może być też seksualna aktywność. Nie musi też być wymiana z drugim człowiekiem, to może być indywidualna seksualna aktywność. Tak tutaj pozostawię metaforycznie ubrane. Lub też oczywiście, jeżeli nie jest to seksualna aktywność, może to być po prostu fizyczna aktywność. Może to być też ćwiczenie fizyczne, bo tutaj generalnie to znaczy energia, libido, siła, no nie? Niebieski flamaster. U Ciebie dzisiaj mamy wieżę. No to coś się posypie, coś się wykruszy, coś się tutaj będziesz gdzieś zaskoczona lub zaskoczony jakąś sytuacją, jakiś nagły zwrot akcji, nagła zmiana planów, nagłe jakieś wydarzenie, typu na przykład nagle Twoja przyjaciółka dzwoni, Boże, musisz do mnie wpaść tu i teraz już za pół godziny, bo coś, no nie? Nagły zwrot akcji, no i teraz się zastanawiasz, czy jechać, czy wsiadać w taksówkę, czy wsiadać w auto, czy coś, czy to jest tego typu sytuacja lub też sytuacja nagle zmiana planów i nagle na przykład nie gotujemy, tylko zamawiamy z restauracji. To może być też coś takiego, czyli po prostu to nie musi być jakieś takie wstrząsające w skali życia, bo to jest jakby skala dnia, więc to może być jakby wstrząsające na skali dnia, tu raczej niesie za sobą pewnego typu negatywne konsekwencje, to znaczy negatywne w sensie niespodziewane i o negatywnym zabarwieniu, to znaczy takie niespodziewane konsekwencje, które mi się niekoniecznie podobają. Aczkolwiek to nie musi być bardzo negatywne, to znaczy nie musi się coś stać złego, to może po prostu być coś, co Ci się nie spodoba, że się stało, bo się stało inaczej. Czyli typu na przykład no nie wiem, poszłaś do pracy i miałaś w planie zrobić to, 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 ale jest spotkanie i nagle po prostu jest totalna zmiana planu i nie jesteś w stanie nic zrobić. Nie podoba Ci się to, ale właśnie wystąpiła nagła zmiana planów. Ok, teraz różowy flamaster. Różowy flamaster, karta dnia, świat, czyli taka karta holistyczna, taka karta Ciebie w centrum. Możliwe, że będziesz gdzieś tutaj. Ta karta ma po prostu bardzo dużo znaczeń, bardzo dużo możliwych interpretacji, więc podam Ci kilka, co dzisiaj może się wydarzyć. Pierwsza. Możesz być w centrum uwagi, wydarzeń. Możliwe, że jacyś ludzie dzisiaj będą gdzieś Ciebie nie tyle obgadywali, chociaż to też jest możliwe, ale gdzieś o Tobie dyskutowali, tak jakby o Tobie przy Tobie. Czyli na przykład będzie dyskutowany, może nie, nawet nie w sensie negatywnym, ale będzie dyskutowany Twój temat, czyli na przykład co uważacie, że nie wiem, osoba A powinna zrobić, albo Ty się nawet radzisz, co powinnam zrobić i różne osoby się wypowiadają. Pierwsza interpretacja. Druga interpretacja to może być właśnie taki dzień właśnie holistyczny, czyli po prostu, że udało Ci się zrobić wszystko, to znaczy i odpocząć, i popracować, i się porozrywkować, i się gdzieś uspołecznić i po prostu masz poczucie na końcu tego dnia, że po prostu jest cudownie, że ten dzień był dobry, że się po prostu wszystko udało i że czujesz się w skali dnia spełniona czy spełniony. I też może to oznaczać jakąś tutaj rozważania na temat podróżowania. Może rozważasz, gdzie pojechać, może dzisiaj ten temat się gdzieś pojawi a propos podróżowania, no bo tutaj mamy świat, nawet jeżeli jest to podróżowanie wewnątrz kraju, a nie poza granice kraju, ale gdzieś rozważania na temat podróży, czy plany podróży też mogą się pojawić, ale raczej podróży takiej jakby większej, a nie tylko, nie wiem, do pracy, no nie? Okej, i dzięki. Miłego dnia. Pa, pa.